Ale sama se przymierz.
Oj, jaka śliczna suknia.
Troszkę co? Za duże troszkę na, na to.
Za dużo.
Ale to mam ci... Poczekaj, może resztę prezentów zobaczymy, co? Nie.
Już nie chcesz więcej?
Dobrze. A wiesz, o co w tym chodzi? Tak. A no to, no to słucham, o co w tym chodzi? Zobacz.
Cała Polska śpiewa kolędy z Radiem Plus i telewizyjną Jedynką.
Zobacz, tu trzeba takie same kolory wkładać.
Dzięki kolędom wspominamy wydarzenia, które działy
Tu jest zielony.
Ale
się ponad dwa tysiące lat temu. Narodziny Jezusa
Brawo, tak, tylko
Odwrotnie.
Chrystusa. To wyjątkowo piękny czas, dlatego chciałbym poprosić Kalinkę Minkową, żeby
odwrotnie. Jaka ty jesteś sprytna.
No od razu widzisz, tylko powiedziałaś ten, aha, tylko tam można mieć z tego, nie?
złożyła życzenia telewidzom.
Tam może są rowki
Drodzy Państwo, składam
Ciężej się wkłada,
też, czy nie?
Wam takie życzenia jak
wiesz?
Jak?
pewnej mojej kolędzie
Może tam masz za
Troszkę ciężej, ale
współcześnie.
dużo, bo tam, bo tam masz
poradzi sobie.
Pani Dzień Żebraka
wszystkie te, a to może...
No i co, układasz dalej Biedronkę?
ani soli, ani słomka chleba, żebyście byli wszyscy zdrowi, szczęśliwi,
A bo to trzeba ustawić, to jest chyba jakaś taka tablica, wiesz?
Aha, przepraszam bardzo.
żebyście spędzali ten czas
No.
Pokaż.
wyjątkowy w gronie takim, jakie najbardziej Was uszczęśliwia.
Gdzieś tam, nie wiem, spojrzyj na ten, aha. Spojrzyj na ten może.
może instrukcję byś spojrzała?
W przyszłym roku, żebyście się spotkali w jeszcze
Dobra, już
Tam jest jakaś instrukcja?
większym gronie, albo przynajmniej takim, jakim do tej pory spędzacie święta.
czekaj, już wiem, o co chodzi.
Wszystkiego dobrego i wesołych świąt życzę.
Może spójrz na instrukcję.
Zawsze jest tak, że ktoś potrzebuje pomocy.
No ale tu nie ma instrukcji.
O, to tak, o, tak.
Na szczęście jest i tak, że są osoby, które chętnie pomagają.